Dzień dobry, koteczki! Dzień dobry! Dzień dobry! Kacperek mówi wam hello! Jak się spało? Słuchaj, jak się spało? Co? Nie odpowiadają coś. Nie chcą, Kacperek, z tobą rozmawiać. No, nic nie mówią. Chodźcie. Idziemy. Idziemy! O, ale ganiają, a nam Foxtrot idzie między nogami. Patrz. Cały czas idzie między nogami. Się o niego potkniemy. Przełączyłeś coś. Coś przełączyłeś, Kacperek. Dzień doberek. Dzień dobry, kotki. Wow, Kacperek. Mama zaświeci światło. I co? Dajemy im jeść? Ty już od razu do fury, tak? No to dobra, to siadamy do fury. Kotki chyba głodne. Trąbisz na kotki? Tak? Jedzą śniadanie.